Miłość siostrzana czy braterska to jest taka fajna rzecz i pewnie większość rodziców dąży do tego, żeby ich dzieci się wzajemnie kochały i wspierały, ale nie zawsze to tak prosto wychodzi i czasami się, no nie tylko w dzieciństwie, ale także w dorosłym wieku okazuje, że no tak jest nie, nie do końca po drodze ze sobą temu rodzeństwu. I teraz historia Zosi, która um, mówiła: bardzo kocham mojego brata, bardzo kocham mojego brata, ale my się naprawdę nie potrafimy w żaden sposób dogadać. Jest coś takiego między nami, że no nie da się. Zosia, kiedy miała rok i osiem miesięcy, dostała w pakiecie <laughs> z mamą wracającą do, ze szpitala nowego zupełnie braciszka. I czasami wystarczy uznać to, że w tamtym momencie to nie była dla niej żadna radość i ona tego swojego małego braciszka po prostu nie znosiła, a wręcz nienawidziła. Dlatego, że to była jednostka, która się pojawiła i kompletnie zabrała uwagę jej mamy. Dla takiego małego dziecka to jest zgroza, to jest horror. Ono potrzebuje mieć mamę najbardziej na świecie dla siebie. Mamę, która reguluje wszystkie jego potrzeby, która zaspokaja wszystkie potrzeby w tym wieku. I czasem uznanie takiej sytuacji już potrafi znacząco zmienić historię, która się dzieje pomiędzy, pomiędzy tym rodzeństwem. A czasem trzeba pogrzebać głębiej.